Witajcie, dzisiaj rzucimy okiem na DmC Devil May Cry. Jest to zupełnie nowa produkcja od Ninja Theory. Studia znanego bardzo, bardzo dobrze z takich hitów, moim zdaniem hitów, jak Heavenly Sword, bardzo wysoko oceniana gra, przynajmniej w momencie, kiedy PlayStation 3 wychodziło. No i Enslaved, gra, którą zjechaliśmy zupełnie ze względu na przesadzony poziom trudności. A jak to będzie wyglądało w przypadku DmC? No, już za chwilkę to zobaczycie. Aha, to nie będzie pierwsze odpalenie tej gry, już udało mi się przejść tę grę na jednym... Ale pięknie to brzmi, na jednym z poziomów trudności. Wydawało mi się, że Nephilim to będzie najwyższy poziom trudności. Myliłem się, są jeszcze trzy, także już za chwilkę zobaczycie pierwszy level na poziomie Syn Sparty. Sparty, nie Sparty, no. Aha, postaram się pokazać wam wszystkie filmiki, które są na samym początku. Tak, na Nephilimie już udało mi się przejść, a przed nami jeszcze Syn Sparty. A przepraszam, jeszcze trzy przed nami. Dante musi umrzeć, niebo lub piekło i piekło i piekło. Zresztą przeczytajcie sobie opisy. Niebo lub piekło. Rozegraj zmieniony tryb, gdzie obowiązuje następująca zasada. Wrogowie giną od jednego trafienia, ale Dante również. Aby odblokować ten tryb, syn Sparty, bla bla bla. Ale obczajcie to. Dante ginie od jednego trafienia, ale wrogowie nie. Przewalone? Raczej. Próbowałem pokonać kilku bossów, myśląc już o trybie piekło i piekło. No będzie przewalone. W skrócie można to tak ująć. Dobra, wybieramy Syn Sparty. O, proszę bardzo. No dobra, odnaleziony. W sklepie będziecie mogli kupić różnego rodzaju przedmioty i ulepszenia. Przedmioty mogę wam pokazać. Tutaj nie będzie żadnego spoilerowania. Na przykład Krzyżyk Diabelskiego Zawieszenia jest to jedna z późniejszych mocy, które odblokowujecie w Devil May Cry DmC. Bardzo mi się podoba ten skrót. <laughs> I fakt, że w ogóle on istnieje przy okazji właśnie tej gry, bo wcześniej tak mówiło się po prostu, a tutaj nawet w tytule jest DmC Devil May Cry, mała gwiazdka zawieszenia, to także być może uda mi się pokazać, ale to chyba w późniejszych levelach. Dzisiaj pokażemy pierwszy level, to na pewno. No i te gwiazdki żywotności. Zwróćcie uwagę, że mam na razie 0 na 10, a każda kolejna kosztuje tylko i wyłącznie dużo, dużo więcej. Po skończonej grze i wydaniu 10 tysięcy tych czerwonych główek, które widzicie w prawym górnym rogu, no zostało mi tylko 1000. Naprawdę jest ciężko, jeżeli chodzi o kupowanie kolejnych rzeczy. Ulepszeń wam nie pokażę specjalnie, ponieważ tutaj znajdziecie bardzo dużo giver, bardzo dużo broni, które no po pierwsze zdobywamy co prawda bardzo szybko, Ale niektórych ataków po prostu nie będę chciał wam pokazywać, żebyście troszeczkę z ciekawością podeszli do tego moim zdaniem rewelacyjnego tytułu. Po prawej stronie widzicie, że będziemy odszukiwać różnego rodzaju klucze, sekretne drzwi, właśnie tymi kluczami je będziemy otwierać oraz zagubione dusze. Została mi jeszcze tylko jedna. Rozpocznij misję, nie czekajmy już dłużej. Chyba zwróciliście uwagę na bardzo taki hardkorowy klimat muzyczny, który przewija się w Devil May Cry. No i teraz widzimy okno loadingu i mimo iż ten schemat będzie powtarzał się co chwilę, to znaczy za każdym razem mamy pokazaną inną walkę, inny sposób łączenia kombosów, no to jednak ja mogę na to patrzeć godzinami. Żywotność niesamowita, płynność cudowna. No i wykorzystanie broni super. A, oczywiście zauważyliście, że cała gra jest po polsku. Z pięknym, znaczy bez dubbingu, to spoko, ale bardzo dobry język polski, jeżeli chodzi o napisy. No i tutaj zobaczymy, kim jest Dante.
We've been kept asleep in a manufactured illusion for too long. We must wake up.
The masked lunatic you saw there claims to represent an organization called the Order. Now, this group has claimed responsibility
No i zwróćcie uwagę, że Dante wcale nie wygląda już jak chłopiec emo, więc muszę odszczekać wszystkie słowa, które mówiłem na jego temat, że to będzie taki pussy boy, <laughs> który po prostu będzie machał mieczykiem i będzie słabo.
and a
Nie, nie, nie. Po przejściu całej gry mogę stwierdzić jedno. Dante to taki Jason Statham z długimi włosami, z dłuższymi włosami no niż Jason.
This is Bob Barbas.
No jak widzicie, nasz Dante nie prowadzi się zbyt dobrze. <laughs> Pryta 666. Aha, musicie zwrócić uwagę na szczegóły. Przed chwilą, kiedy Dante podnosił się, miał za sobą takie skrzydła anielskie. Myślę, że to nie jest przypadek.
You were careless.
No, zupełnie goły mężczyzna otwiera zupełnie obcej kobiecie
You left a trail. Now he's on to you.
What are you talking about? Who's on?
drzwi. Może się tak zdarzyć.
The 100.
Ja tak mam codziennie.
He's here.
I zwróćcie uwagę na stylistykę tego, co zrobiło Ninja Theory, jeżeli chodzi o grafikę. Jak to pięknie wygląda, jak to pięknie brzmi także. Jest mrocznie. A nasz Dante jest takim motherfuckerem z dobrymi tekstami. Zazwyczaj nie lubię różnego rodzaju gier i filmów, które za każdym zabitym przeciwnikiem mówią to ci się należało, albo teraz twoja matka, czy coś w tym stylu, ale tutaj to tak świetnie pasuje, że wielkie brawa i oklaski. Goły Dante.
Bad day for a hangover.
I jaka muza. Mhm.
Get your filthy fucking claw off my trailer.
No więc w skrócie, gramy pół demonem, pół... nie powiem kim, nie chcę, nie wszystkim chcę spoilować, który ma po prostu wielkiego kaca, do tego jest goły i patrzcie, co potrafi zrobić w locie. Brawo dla Ninja Theory za ten filmik. Zasłonić penisa pizzą można, nawet trzeba.
Chciałbym się tak szybko ubierać. Pięknie, Dante.
Missed.
No właśnie, to są te teksty, które zawsze mnie denerwują w różnego rodzaju filmach, a tutaj pasują jak ulał. Uwaga, zestaw przeciwników będzie różnił się od tego, który wy zobaczycie chociażby nawet na poziomie Nephilim,
Wanna fight? Let's go.
ponieważ poziom trudności jest już odrobinę wyższy. Co w samym gameplayu jakoś chyba za bardzo się nie przekłada. Te napisy kill i te wszystkie słowa, które usłyszymy gdzieś tam podprogowo, gdzieś cały czas one się będą pojawiały, one po prostu dodają świetnego klimatu. Ach, miałem nie używać broni, które się pojawiają troszeczkę później. Postaram się tak robić, okej. No dobra, nie mogę ich nie używać ze względu na to, że mam już zupełnie innych przeciwników. Zwróćcie uwagę na dynamikę muzyki. Ona naprawdę świetnie pasuje do tego, co dzieje się podczas tej totalnej rozwałki w Devil May Cry. Co ma wspólnego ten Devil May Cry do poprzedniej edycji, jeżeli możemy tak to nazwać? Nie wydaje mi się, żeby to miało zbyt dużo wspólnego z prostego względu. No tutaj fabuła jest, przynajmniej mi się tak wydaje, zupełnie inna, chociaż pierwszego Devil May Cry za bardzo nie pamiętam ze względu na daleki czas, w którym spotkałem się z tą grą. No było to po prostu bardzo, bardzo dawno. Łączenie kombosów bardzo proste, szczególnie kiedy macie dużo, dużo więcej broni. Wygląda to naprawdę pięknie, ale jeżeli chcecie coś zrobić na wysokim poziomie, na przynajmniej poziom SSS, no tu już się zacznie zabawa. Gramy na Xboxie 360, co pewnie już zauważyliście. A, i oczywiście, najważniejsze, zapomnieliśmy jeszcze podziękować firmie Cenega, która dostarczyła nam grę do testów jeszcze przed premierą. Dzięki wielkie dla Cenegi.
Dante! This way!
I za każdym razem, kiedy ostatni przeciwnik umiera, Dante spogląda w jakąś gdzieś tam stronę. Na początku nie wiemy, kim jest ta pani. Zresztą Dante przed chwilą zapytał, kto to. Who said that? Ale lecimy za nią ślepo patrząc, wierząc jej. To jest piękny klimat naszego nonszalanckiego Dantego. Gdzie mogą być bronie zawieszone? No, na staniku. No escape. Lecimy. Elementy platformowe, bardzo dużo ich spotkamy w tej grze, natomiast samych zagadek za bardzo, oj, sorry, za bardzo nie uświadczymy. Jedna chyba pojawia się przez całą grę, tak zupełnie serio.
Ale chyba nie o to tutaj chodzi. Tutaj chodzi o podziwianie naprawdę świetnej stylistyki tej gry. Bardzo dużo dzieje się na ekranie. Ja bym nazwał tę grę połączeniem...
Ebony, Ivory, Mr.
O, to jest taka randka Bayonetta spotyka God of War, no i się dzieje. Tylko w takich czasach bardziej nowoczesnych. Z odrobiną Quentina Tarantino możemy też tutaj odnaleźć tego typu skojarzenia.
Target practice. Right on cue.
Ebony i Ivory, nasze dwie najlepsze przyjaciółki. A sorry, że używam tej, nazwijmy to potocznie, siekierą, odblokowujemy ją dopiero później. Jednak tak jak mówię, na poziomie Sinspardy nie jestem w stanie zdjąć niektórych przeciwników bez używania tych broni. No i ta muzyka jest tak dynamiczna, na co dzień nie słucham tego typu grania, no może poza Slipknotem, ale musicie przyznać, Mieczysław Fogg to nie jest. Wow, wow. Dobra, możecie powiedzieć, że troszeczkę bez emocji podchodzę do tej gry. Ze względu na to może, że już ją przeszedłem i widziałem tę misję naprawdę kilkanaście razy. Gin, dziadu, świnko ze skrzydłami. Po prawej stronie podczas walki mamy zliczane różnego rodzaju punkty. Jeżeli ataki nam się powtarzają, no to mamy za każdym razem coraz mniej punktów. Coś jak w Tonym Hawku, jak łączyliśmy kombosy, mniej więcej wyglądało to podobnie. Juggle Kill.
Dante! Don't shoot! My name is Kat.
Tak więc jeżeli chcemy osiągnąć rangę SSS po każdej walce, musimy po prostu łączyć
I'm not a demon. I'm still in the real world. You're in limbo.
How come I can see you clearly?
kombosy
I'm a medium, a psychic.
w bardzo skomplikowany sposób.
I can phase into limbo and communicate with you. I can see you, talk to you, but I'm not actually in limbo with you.
And if I pull the trigger?
You'll die. I'm risking my life here for you. I want to help.
I don't need your help.
The hunter has dragged you into limbo. I can get you out.
I've been down here before. I know how to get out. You fight whatever shit-sucking demon dragged you in here.
You don't want to fight the hunter. He's not your regular demon. Follow me, now.
Where'd she go?
No dobra, dowiedzieliśmy się. O, pająki. Lubię je zabijać, nie wiem czemu. Dowiedzieliśmy się, że jesteśmy w Limbo. Czym jest tak naprawdę Limbo? Nie do końca będziemy mogli to rozgryźć. To jest taki trochę świat demonów, który przenika się. W sumie nie do końca możemy to rozgryźć, ja właśnie wam to opowiem. Jest to połączenie świata... Nie, jest to świat demonów, który po prostu łączy się ze światem ludzkim. <laughs> Łączy się ze światem ludzkim. No i ludzie nie widzą tych demonów, które widzi Dante wpadając do Limbo. Jak wykorzystać elementy otoczenia? Nawet mamy fantastyczny achievement za rozwalenie 10 przeciwników o tę piękną karuzelę. Polecam, nie jest trudne. A i co mi się w ogóle podoba w tej grze, to fakt, że po skończeniu całej gry nie ma czegoś takiego jak New Game Plus, tylko po prostu ciśniemy dalej. Gra pokazuje, albo inaczej, rejestruje doświadczenie gracza, nie doświadczenie Dantego. Czyli to ja jestem graczem i ja przeszedłem grę na jednym poziomie, przechodzę na drugim poziomie bohaterem, którego już zdążyłem wykształcić i którym zdążyłem odblokować już konkretne ataki na poprzednim poziomie i to mi się bardzo, bardzo podoba. Dodatkowo, nawet już w pierwszym levelu są umieszczone miejsca, które wykorzystują bronie, do których nie miałem wcześniej dostępu. Po skończonej grze mogę tam po prostu sobie pójść. Super. Na przykład jednym z tych miejsc jest to miejsce. Jak tam pójść? <laughs> Przejdźcie grę, zobaczycie. Tradycyjnie już dla Devil May Cry będziemy musieli oczywiście robić różnego rodzaju świetne statystyki. Triple S to chyba najwyższa możliwa, na pewno najwyższa możliwa. O, i będziemy korzystać z tego rodzaju posągów bóstwa. No dobra, upierałem się, żeby nie pokazywać wam ulepszenia przedmiotów albo po prostu ulepszeń mojej broni. Po prawej stronie macie takie kółko białe z napisem 1, z litery, z cyferką 1. To oznacza, że mogę jeszcze jeden punkt zdolności dorzucić do moich broni. Mogę w każdej chwili zdejmować z niektórych moich broni umiejętności i przerzucać na inne. Albo inaczej, ze wszystkich broni, ale niektóre umiejętności. O, chyba tak powinno być dobrze. Tupnięcie poziom drugi. Czemu nie? Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Eryx to broń z późniejszego momentu Devil May Cry. Aha, i grając po raz pierwszy w grę, w ogóle, w ogóle, w ogóle nie przejmujcie się faktem, że nie możecie dojść do niektórych drzwi, które widzicie, wiecie jak je otworzyć, ale nie możecie do nich wskoczyć. Prawdopodobnie nie macie jeszcze odpowiedniej broni, która pomoże wam przejść tę lokację. I tu będziemy kończyć. Tu będziemy powolutku kończyć. Zobaczyliśmy Devil May Cry. Recenzję możecie posłuchać w audycji Gramy na Maxa. No i mam nadzieję, że już wkrótce pojawi się także na kanale YouTube. Z prostego względu.
W tę grę musi zagrać każdy. Możecie już domyślać się mojej oceny. <laughs> Czy będzie bardzo wysoka? Bo na pewno będzie wysoka, no bo zobaczcie, co się tutaj dzieje.
Breaking news.
To jest Crazy Motherfucker Dante.
We go live to our eye in the sky.
Uwielbiam tego gościa.
Steve, I can't believe what I'm seeing.
I jeszcze raz przepraszam, że nazywałem go Emo. A, tu chyba jeszcze zobaczycie jedną fajną akcję. Zaraz zobaczymy. Jednak nie. Niektóre smaczki pozostawię już dla was. A użyjmy wszystkich fajnych broni, czemu nie? Super sprawą jest fakt, że ataki przeciwnika działają także na przeciwnika. To mi się bardzo, bardzo podoba, bo można bardzo często świetnie wykorzystywać tego typu rzeczy. Kabum. Nie jest łatwo. Mają tarczę, bronią się. No to co? Diabelskie uniesienie. Pyk. No moi drodzy, jak nie kochać Devil May Cry. Cóż za stylistyka, czy przed chwilą nasz Dante nie przypominał wam tego starego Dante z białymi włosami? Teraz tamten wygląda dla mnie jak Pussy Boy, a ten jest po prostu crazy motherfucker. Jest super. No i te fantastyczne świnki, które atakują z powietrza. <laughs> Każdy powinien zagrać w tę grę, to już jest mój osąd na chwilę obecną. No mówię, Bayonetta plus God of War równa się nowy Devil May Cry. Poza tym Ninja Theory słynie z rewelacyjnych tytułów. Wybaczcie mi tego Enslaved, muszę spróbować raz jeszcze przejść tę grę na normalu, może wtedy ją pokocham. W późniejszych etapach szczególnie dostrzeżecie rewelacyjność tej gry na podstawie m.in. walk z bossami. Niektóre walki z bossami po prostu przejdą do historii. Jak powinno się robić tego typu animacje. Zginąłem. Koniec gry. I koniec dzisiejszego spotkania z pierwszym rzutem oka na Devil May Cry. Bądźcie z nami i koniecznie sprawdzajcie, co dzieje się na naszym kanale, na kanale GNM Crew. Bądźcie także na gramynamaxa.pl i polubcie nas na Facebooku. To był Paweł, Gramy na Maxa. Trzymajcie się, cześć.